Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Bardzo się cieszę na nasze dzisiejsze spotkanie. Witajcie w taki kolejny jesienny dzień u nas nad morzem, już naprawdę zimny. Ostatnio tak właśnie się zrobiło u nas chłodniej. I tak właśnie jak nagrywałam dla Was ostatnio tego shortsa z mojego poranka z Panem Bogiem, to było wtedy naprawdę zimno. Taką zmarzniętą ręką nagrywałam, już tylko chciałam wracać do domu, napić się ciepłej herbaty, choć nie powiem, poranek był ogólnie bardzo piękny. Świeciło słońce i po prostu no, po raz kolejny doświadczyłam, że Pan Bóg wynagradza, kiedy rozpoczynamy dzień razem z Nim, kiedy wstajemy wcześnie rano, kiedy pamiętamy o Nim. Więc cieszę się, że mogłam dla Was uwiecznić właśnie ten moment. No a dzisiaj właśnie zrobiłam dla Was taki, dla nas, taki przytulny klimacik w sam raz na Q&A, więc za chwilę zabieramy się za Wasze pytania, a jest ich całkiem sporo po ostatnich postach i odcinkach. Pytacie o rozeznawanie, pytacie o modlitwę, o finanse, więc zaraz to wszystko będzie. No, więc zapraszam na ten odcinek i zaczynamy. Mam tutaj przed sobą laptop, bo zgrałam sobie te pytania z telefonu właśnie na laptop, bo telefonem nagrywam, więc będę sobie tutaj zerkać. No i widzę pierwsze pytanie od Natalii. Czy będąc jeszcze nienawróconym i żyjąc w ciężkim grzechu, można rozeznawać, co Bóg chce nam powiedzieć? Ogólnie każdy z nas powinien rozeznawać na tyle, na ile potrafi. I tu chodzi nawet o takie najprostsze rozeznawanie, czyli po prostu odróżnianie dobra od zła, żeby wybierać dobro, a odrzucać zło. To każdy z nas powinien robić, bo każdy z nas ma sumienie, każdy z nas dostał od Pana Boga rozsądek, umysł właśnie po to, żeby jego używać. Oczywiście zupełnie inaczej brzmiałoby pytanie, jakie efekty przynosi rozeznawanie, kiedy jest się w grzechu ciężkim, jest się jeszcze nienawróconym, czyli no, tutaj można powiedzieć, że no nie podjęło się takiej poważnej, świadomej decyzji, od dzisiaj idę za Panem Bogiem. No, na pewno taki człowiek będzie miał duże trudności w rozeznawaniu, dlatego że kiedy żyjemy w grzechu ciężkim, jesteśmy w ciemności, ten obraz Pana Boga jest zamglony albo w niektórych sytuacjach, sferach życia w ogóle nie potrafimy dostrzec Pana Boga.
No i wtedy jest problem. Wtedy rzeczywiście trudno jest usłyszeć Jego głos, dlatego że wybraliśmy różne grzechy, wybraliśmy, żeby pójść właśnie za naszymi namiętnościami, pragnieniami i to wtedy one krzyczą głośniej i na pewno łatwiej je usłyszeć niż głos Boga, który często jest taki spokojny, cichy, nienarzucający. Więc na pewno jest trudno i tutaj jeden z Was fajnie odpowiedział Natalii, że na pewno tą pierwszą rzeczą, którą Pan Bóg chce takiej osobie powiedzieć, to właśnie jest to nawróć się, nawróć się. I ja się z tym zgadzam, dlatego że Pan Bóg przede wszystkim właśnie chce niszczyć, usuwać wszelkie przeszkody, jakie stoją między nim a drugim człowiekiem, bo Bóg pragnie bliskości z nami. Bóg chce być z nami blisko, Bóg chce z nami dialogować, Bóg chce, żebyśmy przebywali w Jego obecności i czerpali z Niego jak ze źródła, źródła mocy. No i od razu tutaj obok zobaczyłam komentarz pana Artura. Tutaj nie ma stricte żadnego pytania, ale chciałabym się odnieść. Chciałbym tak jak pani rozeznawać, co Pan Bóg do mnie mówi, ale albo za mało go pytam o to, albo za mało jestem na adoracji. A ogólnie to jestem zapracowany i przemęczony, bo mam dwie prace i tak po ludzku nieraz mi się nie chce. No i tutaj od razu chciałabym powiedzieć, no na pewno pośpiech nie sprzyja rozeznawaniu. I tutaj nawet na przykładzie tego rozeznawania z tablicą magnetyczną, które Wam ostatnio pokazywałam, no to naprawdę wymaga cierpliwości, tak? Każdego dnia odkrywamy jakiś tam mały puzelek, który jest jedynie elementem całej układanki. Ona powoli nam się ukazuje, natomiast no właśnie, powoli. Więc tutaj na pewno trzeba tej cierpliwości i trzeba systematyczności, czyli mimo różnych obowiązków znaleźć codziennie chociaż trochę czasu na to, żeby porozmawiać z Panem Bogiem, a na pewno wtedy coś usłyszymy, coś zaczniemy chociaż słyszeć. I tutaj dalej pan Artur napisał, chyba mnie Pan Bóg nie wybrał do wielkich rzeczy, ale do zwykłych i chyba nie szukam tych większych wezwań od Pana Boga. Pozdrawiam Pani Kingo. I tutaj od razu chciałabym powiedzieć, jeżeli ktoś tak myśli, że rozeznawanie jest tylko dla tych, którzy chcą robić wielkie rzeczy z Panem Bogiem, którzy chcą wchodzić w nowe wyzwania, którzy chcą odnosić sukcesy, nie wiem, w rozwoju duchowym i nie tylko. Nie, rozeznawanie jest dla każdego. Każdy z nas powinien wiedzieć, do czego zaprasza go Pan Bóg. Po to, żeby swoje życie przeżyć jak najpełniej, żeby wykorzystać każdą okazję, którą Pan Bóg stawia na naszej drodze, żeby doświadczyć każdego błogosławieństwa, które Pan Bóg dla nas przygotował. Tak więc tu nie tylko chodzi o te większe wezwania, wielkie rzeczy, o których napisał pan Artur, Ale tutaj chodzi również o takie rozeznawanie z dnia na dzień, kiedy jesteśmy w takiej zwykłej, szarej codzienności. Ja też to robię. Ja dzielę się z Wami tutaj przede wszystkim, kiedy rozeznaję coś większego, zapisuję to, kiedy otwieram Pismo Święte pod natchnieniem Ducha Świętego, ale to nie jest całość mojego rozeznawania. Ja również rozeznaję to, jak mam spędzić kolejny dzień. Ty możesz rozeznawać to, co masz odpowiedzieć na przykład komuś w pracy, jak masz przeprowadzić jakąś sprawę z twoim klientem w pracy, nie wiem, jak masz spędzić weekend, czy z rodziną, z bliskimi, czy może bardziej poświęcić go dla siebie, czy na rozwój duchowy. Różne takie decyzje również, bo podejmujemy ich codziennie masę. Więc takie również właśnie typowo codzienne by się wydawało zwyczajne. O to też pytajmy Boga. O wszystko pytajmy w ogóle Ducha Świętego, Duchu Święty, co mam dalej robić, bo potrzebujemy tego prowadzenia nie tylko w wielkich rzeczach, ale również w tych najmniejszych, żeby każdy krok stawiać z Panem Bogiem. I wtedy bardziej bym polecała nie takie otwieranie Pisma Świętego pod natchnieniem Ducha Świętego, które już Wam nieraz proponowałam, a bardziej rozeznawanie po prostu z czytań z dnia, czyli codziennie czytamy Słowo Boże, jakie wyznaczył na dany dzień nam Kościół i po prostu przyjmujemy te słowa jako nieprzypadkowe. One odnoszą się do nas, do naszego życia, do tego dnia, który obecnie przeżywamy. Kolejne pytanie, oj, ucięło mi się, nie wiem od kogo. Mam dylemat, czy Bóg dziś dał odpowiedź na jedną z moich rozterek, mianowicie mam dylemat, czy szykować się do emigracji z Polski. I tutaj ta osoba opisuje całą sytuację i na końcu jest takie zdanie. Potem otworzyłam Biblię i zwróciłam uwagę na trzy fragmenty. Jeden z nich był z Księgi Wyjścia i mówił o tym, aby Izraelici pozostali na swoich miejscach, a Pan będzie walczył za nich. No oczywiście ja tutaj nie mam rozeznania co do tej konkretnej sytuacji. Ja nie przemadlałam sytuacji tej osoby, ani nie znam tej osoby osobiście. Natomiast no, widzę tutaj taką sytuację, że pytałaś o słowo, prosiłaś o słowo. Mam nadzieję, że najpierw pomodliłaś się do Ducha Świętego i rzeczywiście dałaś się Jemu prowadzić. No i potem, kiedy dostajesz to słowo, i to jeszcze tak bardzo w punkt, bo zobacz, że ono właśnie dotyczy tej walki, a ty chciałaś przeprowadzić się właśnie z uwagi na wojnę. Jest mało tego obietnica, że Pan Bóg będzie walczył za ciebie. Mało tego, jest wskazanie, co konkretnie masz zrobić, czyli pozostać na swoim miejscu, czyli słowo wydawałoby się tak na pierwszy rzut oka, tak? Ja nie mam rozeznania w tym temacie, wydawałoby się, że jest naprawdę w punkt.
I oczywiście chodź z nim, pytaj Pana Boga, czy jest na pewno do ciebie, ale jeżeli jest tak bardzo w punkt, to jeżeli otwierałaś z wiarą, jeżeli pomodliłaś się do Ducha Świętego, to przyjmij je. Przyjmij je i poproś Boga, żeby On dalej mówił do ciebie przez to słowo, żeby je tobie tłumaczył, żeby ono wydało owoc w twoim życiu, jeżeli jest od Niego. Nie podważaj go tak łatwo, bo tutaj jest taka pułapka, żeby właśnie otwierać Słowo Boże tak z ciekawości, tak, żeby wystawić Boga na próbę, sprawdzić, że może będzie to słowo fajne, spodoba mi się i je wezmę, a jak mi się nie spodoba, to jego nie wezmę do siebie. Więc tutaj przestrzegam Ciebie przed taką postawą. I kolejne pytanie od Hello. Bardzo ważny odcinek. Na razie mam bardzo dużo pytań w swojej głowie. W jaki sposób można zweryfikować, czy to rozeznawanie jest od Boga? Nie wiem, czy mogę opierać się na losowych słowach z Pisma Świętego i uczuciach, poruszeniach. Z jednej strony czuję, że dużo w tym prawdy, ale z drugiej wiem, że czasami można znaleźć się na manowcach. Czy zwykle trzeba to konsultować z przewodnikiem duchowym? Dzięki za ten film, daje do myślenia. <clears throat> Więc tak, jeżeli chodzi o mnie, ja nie konsultuję każdego słowa, które dostaję z przewodnikiem duchowym, natomiast mam rzeczywiście w swoim najbliższym otoczeniu takie wierzące osoby, które bardzo dobrze mnie znają, które mogę powiedzieć, że uczestniczą w mojej codzienności. I rzeczywiście, kiedy ja różne rzeczy rozeznaję, zastanawiam się, dostaję słowo, to ja mówię tym osobom często i po prostu to jest fajne, że te osoby też mogą spojrzeć swoim okiem na ten fragment, powiedzieć, co je poruszyło, co zwróciło ich uwagę. Ja mogę spojrzeć na jakieś nowe słowa, które dadzą mi do myślenia, więc naprawdę warto konsultować słowo, które dostałeś z kimś wierzącym, z kimś, kto potrafi spojrzeć z mądrością. Jeżeli chodzi o to, jak zweryfikować, że to rozeznawanie jest od Boga, no oprócz tego, że najważniejsza rzecz, po prostu jak najwięcej się modlić, jak najwięcej słuchać głosu Boga, spędzać z Nim właśnie ten czas na modlitwie, bo wtedy im dłużej spędzamy ten czas z Panem Bogiem, tym lepiej Go poznajemy, tym łatwiej jest nam rozpoznać, czy to jest głos od Niego, czy nie. To po prostu się już potem czuje w sercu. Dlatego to na pewno bardzo, bardzo polecam. Bardzo ważną rolę odgrywa również czas, kiedy po prostu z każdym kolejnym dniem, tygodniem przyglądamy się temu słowu i temu, jak ono współgra z naszym życiem. Przyglądamy się więc też faktom w naszym życiu i po prostu patrzymy, czy dobrze rozeznaliśmy, czy nie, czy może jednak to słowo, które nas poruszyło, znaczy trochę coś innego niż myśleliśmy na początku, więc po prostu trzeba się przyglądać.
Nie wiem, czy mogę opierać się na losowych słowach z Pisma Świętego. No wierzymy, że nie są losowe. Jesteś prowadzony przez Ducha Świętego. Czytaj też czytania z dnia, tak jak już mówiłam wcześniej, i po prostu patrz na poruszenia serca, bo słuchajcie, no tutaj chodzi o poruszenia serca. Niezależnie od tego, czy rozeznajesz czytając Słowo Boże, czy rozeznajesz rozmawiając z kimś wierzącym i mądrym, czy rozeznajesz analizując fakty w Twoim życiu, za każdym razem patrzysz na poruszenia Twojego serca. Poruszyło Ciebie słowo, poruszyło Ciebie zdanie jakiejś osoby, poruszyło Ciebie to, że akurat to teraz w tym czasie wydarzyło się w Twoim życiu i patrzysz na poruszenie serca. No i mówię, no jeżeli im lepiej znamy Boga, tym bardziej potrafimy to poruszenie serca rozpoznać i odczytać. Tak więc to ono jest tutaj bardzo, bardzo ważne i na nim się opieraj, jemu się przyglądaj. Pytaj, Panie Boże, czy to Ty? Lecimy dalej, bo słuchajcie, trochę tych pytań jest, a ja już się rozgadałam. Ty mówisz, że warto modlić się o wszystko, nawet o pieniądze czy rzeczy, jak są nam potrzebne, a księża często mówią coś zupełnie odwrotnego, czyli aby nie modlić się o błahostki, takie jak sprawy materialne, tylko o sprawy ducha. Domyślam się, o co księżom, którzy tak mówią, bo nie wszyscy pewnie tak mówią, o co tutaj chodzi. Dlatego, że rzeczywiście ważne jest, na co jest skierowane nasze serce, czyli gdzie leży nasz skarb. I to jest to, o czym mówiłam już 1,5 roku temu w jednym z odcinków, że modlę się o dary duchowe i że właśnie modlitwa o dary duchowe jest przez Pana Boga chyba najszybciej wysłuchiwana, dlatego że On wtedy widzi, że nasze serce najbardziej pragnie jedności z Nim, bliskości z Nim, pokory, głoszenia Ewangelii i wielu, wielu innych rzeczy, o które się modlimy, duchowych rzeczy. No i po prostu na to powinno być przede wszystkim skierowane nasze serce i o to rzeczywiście powinniśmy przede wszystkim się modlić, w takim sensie, żeby tego przede wszystkim pragnąć. Więc jeżeli my mamy pragnąć bardziej spraw materialnych niż spraw duchowych, no to jest coś nie tak. Więc myślę, że przed tym przestrzegają księża, żeby właśnie te sprawy materialne nie stały się naszym bożkiem, żebyśmy o nie nie zabiegali, nie tylko właśnie w czynach, ale również w modlitwie, żeby nie było tak, że po prostu jesteśmy tylko skupieni na tym, żeby wymodlić jak najwięcej pieniędzy, bo to w ogóle nie o to chodzi. Natomiast jeżeli nasze serce jest skierowane na te duchowe rzeczy, to spokojnie możemy modlić się o sprawy materialne, bo one też są ważne, one też są częścią naszej rzeczywistości i też ich potrzebujemy, żeby żyć i służyć Panu Bogu. Więc w ogóle myślę, że bardzo dużo zależy właśnie od naszego podejścia, od tego, żebyśmy byli skierowani na sprawy duchowe i właśnie żebyśmy też podchodzili do naszego życia jak do służby Bogu, bo to naprawdę Wiele wątpliwości rozwiewa, kieruje nasze serce na to, co najważniejsze i właśnie wtedy mamy też takie zdrowe podejście do spraw materialnych. M.07. Taki tutaj mamy nick. Chciałabym się zapytać, czy na przykład jak chciałabym sobie wyremontować pokój, a właściwie wprowadzić pewne zmiany, kupić dywan, przemalować ściany, czy to jest właściwe, że ja tego pragnę, a bez tego czuję się niespełniona? Bo przecież spełnieniem jest Bóg i święta obojętność polega na tym, by nie pragnąć bardziej ładnego pokoju od zwykłego pokoju, czy życia bardziej ubogo. A jednak mam coś takiego w sobie i pytanie, czy do tego dążyć, czy tego zaniechać. No tutaj przede wszystkim poruszyłaś bardzo ważną kwestię. Fajnie, że powiedziałaś o tej świętej obojętności, bo rzeczywiście coś takiego przecież istnieje. Przypomniałaś mi w ogóle o takim pojęciu, żeby właśnie przede wszystkim pragnąć Pana Boga. I tak naprawdę to pytanie w pewnym sensie jest podobne do tego poprzedniego, dlatego że tutaj chodzi o to, na co znowu jest skierowane nasze serce. Nie może być tak, że Twoje pragnienie wyremontowania pokoju będzie większe niż pragnienie Boga. Więc myślę, że warto najpierw popracować nad tym pragnieniem Boga, spędzić z Panem Bogiem trochę czasu na modlitwie. Bardzo tutaj pomaga uwielbienie, żeby właśnie zachwycić się Bogiem na nowo, żeby zapragnąć tej bliskości jeszcze bardziej z Nim i rzeczywiście jej doświadczyć na takiej modlitwie. I wtedy, kiedy już Twoje serce odpowiednio się ustawi i priorytety ustawią się w Twoim sercu, to wtedy będziesz gotowa, żeby z takim czystym, a przede wszystkim wolnym sercem prosić Boga o sprawy materialne, na przykład o wyremontowanie tego pokoju. No i kolejne pytanie od Sylwiorki 88. Dlaczego w takim razie, w takich błahostkach Bóg wysłuchuje, a nie słucha, gdy ludzie błagają o zakończenie wojny? Przede wszystkim chciałabym powiedzieć, że nigdy nie jesteśmy w stanie do końca odpowiedzieć, dlaczego Bóg w jednej kwestii nas wysłuchuje, w innej nie, dlaczego kogoś wysłuchał, kogoś nie wysłuchał, bo to zawsze będzie owiane Bożą tajemnicą. No nie jesteśmy w stanie poznać tych intencji, motywacji, zamiarów, które Pan Bóg ma w sobie, tak a nie inaczej kierując naszym życiem. Więc no na pewno tutaj od razu mówię, nie stawiam siebie w roli wyroczni czy po prostu wszechwiedzącej. Druga kwestia to jest to, że Bóg zawsze wysłuchuje. Żadna modlitwa nie jest stracona, żadna modlitwa nie jest przez Pana Boga zlekceważona. Bóg zawsze wysłuchuje, ale na różne sposoby. Nie zawsze dokładnie tak, jak tego chcesz. A trzecia kwestia, osoby odrzucające Boga, no po prostu podejmują takie decyzje, tak? Człowiek jest wolny.
I ma prawo podjąć po prostu decyzję. Bóg mu na to pozwala, a również potem dzieją się całe negatywne konsekwencje tych decyzji, które odczuwają zarówno ci, którzy chcą wojny, jak ci, którzy nie chcą wojny. Natomiast Pan Bóg chce dla nas dobra, chce naszego błogosławieństwa, to jest pewne. I czasami rzeczywiście, żebyśmy my tego dobra i błogosławieństwa mogli doświadczyć, potrzebujemy przejść przez trudną drogę. Również przez drogę wojny, drogę różnych cierpień, bo to jest jedyna droga w niektórych sytuacjach do tego, żebyśmy my rzeczywiście mogli być blisko Boga i doświadczyć tego Jego błogosławieństwo. I no, mogę Was uspokoić, bo sama głęboko w to wierzę, że Pan Bóg naprawdę nie dopuściłby do wojny, gdyby ona nie była tą jedyną drogą, żeby się ludzie nawrócili, żeby ludzie mogli w przyszłości naprawdę żyć z Bogiem blisko i żyć z Bogiem w błogosławieństwie i szczęściu. Pan Bóg naprawdę długo czeka, długo odracza, przesuwa różne cierpienia, chce nas oszczędzić, chce, żebyśmy nie cierpieli. Natomiast jeżeli już to jest jedyna droga, to po prostu dopuszcza wtedy do tego cierpienia. Ostatnie pytanie od Lukrecji. Jak być szczerym, a jednocześnie wdzięcznym na modlitwie, gdy sprawy nie układają się po naszej myśli, a życie przypomina ruinę? Jak modlić się do Boga, aby prośby Go nie przesłoniły i żeby nie wykorzystywać Boga do własnych celów? Nie wiem, jak pogodzić te rzeczy razem. Najpierw odpowiem na tą drugą część. Jak modlić się do Boga, aby prośby Go nie przesłoniły. To jest znowu to, o czym już dzisiaj mówiliśmy, żeby pragnąć Boga bardziej niż tych rzeczy, o które się modlimy. I znowu polecam modlitwę uwielbienia, po prostu spędzanie czasu w Bożej obecności, żeby rzeczywiście się w Bogu rozkochać, żeby naprawdę polubić przebywanie w Jego obecności, żeby naprawdę się Nim zachwycić, a wtedy też nasze pragnienia, nasze serce będą kierowały się właśnie na Niego. Jeżeli chodzi o wykorzystywanie Boga do własnych celów, oj, myślę, że naprawdę trudno jest o bezinteresowną modlitwę. Ja nie wiem, czy nawet święci mieli takie modlitwy. Pewnie mieli. I pytanie, czy tylko naprawdę <laughs> święci mają takie bezinteresowne modlitwy? Nie wiem.
Wiem, że na pewno bardzo pomaga to, żeby nie wyliczać Panu Bogu czasu na nasze spotkanie. To jest to, o czym Wam mówiłam jakiś czas temu, że kiedy klękasz do modlitwy i nie wiesz, kiedy wstaniesz z klęczków, kiedy skończysz tą modlitwę, to to zazwyczaj są te najpiękniejsze modlitwy, właśnie dlatego, że są w dużej mierze bezinteresowne, właśnie dlatego, że wtedy masz to flow i nie interesuje Ciebie cały ten zewnętrzny świat, a po prostu jesteś skupiony na Bogu. No i jeszcze jak być szczerym, a jednocześnie wdzięcznym na modlitwie, gdy sprawy nie układają się po naszej myśli, a życie przypomina ruinę. Jeżeli dopiero zaczynasz praktykowanie wdzięczności albo dopiero zaczniesz, no to rzeczywiście trudno może Ci być dziękować, kiedy widzisz, jak wiele rzeczy tak zwanie sypie się w Twoim życiu. Mówię tak zwanie, dlatego że Pan Bóg to się nie sypie, a ma to wszystko pod swoją kontrolą. Dlatego wtedy warto zacząć najpierw od dziękowania Bogu za to, co przychodzi Tobie najłatwiej. Czyli to są te wszystkie sprawy, które jak sobie o nich przypominasz, myślisz sobie o nich, to się sama do siebie uśmiechasz, to robi Ci się ciepło na sercu, to sprawia Tobie to przyjemność. Na pewno masz takie rzeczy. Mimo że jest Tobie może teraz naprawdę ciężko, to zawsze taka rzecz się znajdzie. Więc tutaj właśnie za te rzeczy jak najwięcej dziękuj, jak najwięcej spędzaj czasu właśnie przy tych rzeczach. Odsuń na bok to wszystko, co nie układa się po Twojej myśli, to wszystko, co przypomina ruinę w Twoim życiu, tak jak napisałaś, i skup się na tym dobru, bo ono zawsze jest. Nie ma stuprocentowego zła. Choćbyście się, nie wiem, jak źle czuli i mieli wrażenie, że wszystko się wali, to tak nie jest. I zawsze jakaś część, i powiem Wam, tak między nami, naprawdę spora część Waszego życia nadal jest pełna Bożego błogosławieństwa. Więc jeżeli tam się znajdziecie i będziecie za te rzeczy Bogu dziękować, to zobaczycie, jak z czasem właśnie to Wasze serce będzie się poszerzać, będzie w nim coraz więcej radości, pokoju, coraz więcej powodów do wdzięczności. I właśnie, Lukrecja, będziesz coraz bardziej taka szczera na modlitwie i taka prawdziwie wdzięczna. A jeżeli na początku ten uśmiech i to słowo dziękuję będzie trochę wymuszone, to też się nie przejmuj, dlatego że od czegoś trzeba zacząć, a najważniejsze jest, żeby zacząć. Bo jak z tego powodu nie zaczniesz, no to wtedy niestety nie będziesz miała tego doświadczenia Boga, doświadczenia radości w sercu, jakie mogłabyś mieć. Więc warto czasami trochę na siłę po prostu zacząć tą wdzięczność praktykować. No i to było ostatnie pytanie, więc no już myślę, że ten odcinek naprawdę jest już bardzo, bardzo, bardzo długi. Dziękuję Wam wszystkim, którzy wytrwaliście do końca. I na końcu właśnie, Panie Boże, modlimy się o to, żeby wszystkie nasze wątpliwości po kolei były rozwiewane.
Żeby te wątpliwości nie sprawiały, że my będziemy odsuwali się od Ciebie, a żebyśmy zawsze mimo wszystko potrafili doświadczać Twojej obecności, Twojej mocy w naszym życiu. Duchu Święty, przychodź do naszych serc, przychodź z mądrością, przychodź z darem rady, z darem rozumu, tak żebyśmy potrafili poznawać tą Bożą prawdę i żebyśmy naprawdę właśnie mogli być wolni. Być wolni dzięki temu, że coraz więcej wiemy, coraz więcej doświadczamy Boga. Panie Boże, spraw, żebyśmy mogli naprawdę dzisiaj ucieszyć się Tobą i pomagaj nam się, Duchu Święty, modlić, pomagaj nam rozeznawać. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Amen. Dziękuję Wam bardzo za nasze dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam pięknej niedzieli. Be grateful i do zobaczenia niedługo.